Ale jeżeli jesteśmy zwolennikami wolnego rynku, no to musimy na to patrzeć.
To ja chyba nie jestem. Czy to znaczy, że po wyborach znowu stopy pójdą w górę? W zarabianiu nie widzę nic złego. W zarabianiu nigdy nie sądziłem, że powiem to Wojtkowi, a już na pewno nie, że na wizji. Moim i waszym gościem dzisiaj jest Wojtek Woźniczka, znany negocjator, autor wielu poczytnych książek, ale również gość, który ma niesamowitą wiedzę na temat kredytów, stóp procentowych i tego wszystkiego, co się dzieje dzisiaj z finansami. Wojtek, no taki temat na topie. Jak obniżka stóp procentowych wpłynie na, może nawet nie na sam rynek, ale na to, jak się będą ludzie zachowywać?
Super. Dzięki, Sławek, za zaproszenie do Twojego wspaniałego studia. Ja tylko powiem tyle, że to jest taka nasza rozmowa trochę w dwie strony, bo u mnie na kanale też ten film się pojawi, dlatego że na gorąco komentujemy to, co się wydarzyło wczoraj w zasadzie.
Tak, i nie było to planowane. To jest spontaniczny wywiad.
Tak, to jest totalnie spontaniczny wywiad. Słuchajcie, to jest coś, na co rynek czekał od dawna, tak? I my obserwowaliśmy już podobną sytuację. To było w zasadzie, można powiedzieć, już półtora roku temu, trochę więcej, nawet 2 lata już będzie niedługo, gdzie rynek czekał na jakiś pozytywny sygnał w kontekście właśnie cen, spadków bądź wzrostów i taka była niepewność dość duża. No i ciągle ta niepewność się utrzymywała. Ja bym się chciał cofnąć do roku 2022, do wakacji w zasadzie, gdzie pamiętam swego czasu przepytywałem trochę przedstawicieli jednego dewelopera na warsztacie, który prowadziłem, sprzedażowego. Prowadziłem sprzedażowy warsztat, no i miałem tam kilkunastu, wiesz, doradców z różnych inwestycji. Dlaczego im się nie sprzedaje? No i oni mówili, że im się nie sprzedaje, bo nie ma kredytów. I ja mówię, okej, no ale to jest połowa rynku, a dlaczego się nie sprzedaje do tych, co mają gotówkę? No bo oni czekają. No i wiesz, Sławek, na co oni czekali? No oni czekali na spadki stóp, albo wcześniej na spadki cen. No bo jeżeli stopy są wysoko, no to takie powszechne myślenie jest jakie? Mała dostępność kredytów, polityka monetarna, zaciskamy pasa, w związku z czym rynek będzie hamował, w związku z czym ceny powinny spaść. I ci, co mieli pieniądze, czekali, aż ceny spadną. I co się wydarzyło dalej? Ceny nie spadały. Co więcej, w 2022 pod koniec roku został zapowiedziany program Kredyt 2% i to był taki pozytywny bodziec dla tych, co mieli gotówkę, tak? Ruszamy na zakupy, bo skoro bez takiego programu ceny nie spadły, to już na pewno nie spadną, jak program wejdzie. I ruszyli. No i mieliśmy to, co mieliśmy przez w zasadzie ponad rok, półtora roku, czyli mieliśmy ogromne wzrosty cen na rynku, średnio 30 parę procent w Polsce. Dziś, dokładnie dzisiaj widziałem najświeższe dane rano, jeszcze gdzieś mi mignęło na X-ie któryś z analityków wrzucił, że mamy 2,7 spadek nominalny w Polsce rok do roku, czyli prawie 3%. No dokładając inflację na poziomie 5, to mamy 8% spadku realnego, to już jest coś. Ale mamy, Sławek, niesamowity moment, ponieważ mamy taki moment, gdzie cały rynek czekał na kolejny program kredytowy, na wybory, na efekty tych wyborów i tak dalej. No i nagle już chyba dłużej RPP nie mogła utrzymywać tak wysoko stóp.
Nadal czekamy.
No i mamy w końcu ten pozytywny sygnał. Co ciekawe, to nie wpłynie aż tak bardzo na raty kredytobiorców, dlatego że WIBOR już wcześniej spadł. I te raty już były wcześniej spadały, dlatego że rynek już wiedział, tak? Rynek już sobie to dyskontował. Ale mówiąc krótko, ja uważam, że nie tyle nawet wpływ tych, no bo wiesz, bo jak weźmiesz pół miliona na 30 lat, to tam rata wychodzi chyba 170 zł spadnie rata teraz kredytobiorcy. Średnio.
Czyli to raczej psychologiczne, tak?
Tak, ja uważam, że to jest stricte mocno psychologiczne. Mówi się o tym, że do końca roku jeszcze 0,5% powinno spaść. Nie wiemy kiedy, ale że tak będzie. No to
Po wyborach, przepraszam, że ci wejdę w słowo. Po czy przed raczej?
dobre pytanie. Wiesz co, no przed to już nie, no tak, no bo już, no chyba że przed drugą turą, chociaż nie wiem, czy to się to czasowo.
No, wszyscy twierdzą, że druga tura będzie.
Tak, ale jakby myślę, że ta obniżka teraz to jest taki troszeczkę już ukłon w stronę wyborców, tak, no wiadomo, że wszyscy tutaj walczą o głosy. Ale moja ocena sytuacji jest taka, czy wpłynie to na rynek? Wpłynie. I nie tyle wpłynie nawet o te 170 zł, wiesz, na racie dla tych osób, które mają te pół miliona pożyczone, tylko bardziej wpłynie na psychikę, na umysły. I to już widać. Ja już wczoraj podzwoniłem do kilku znajomych właścicieli agencji, no i mówią, nie wiem, co ty mówisz, ale mówią, że widać, tak, że widać, że jest ruch. Czy to zatrzyma spadki? Pewnie zatrzyma. Czy to spowoduje wzrosty cen? No to bym nie był taki przekonany.
No jednak jest duża podaż nieruchomości na rynku. To w takim razie, Wojtek, przyszło mi inne pytanie do głowy.
Dawaj.
Czy w związku z tym, że teraz przed wyborami jest to, możemy przyjąć, że z jakiegoś powodu, że z powodu wyborów może, tak jak tutaj wspomniałeś, mamy ten spadek, czy to znaczy, że po wyborach znowu stopy pójdą w górę?
Wiesz co, nie sądzę, ponieważ inflacja no, jest w ryzach, tak? <clears throat> Nawet ostatnio minister finansów ogłosił, że mamy lekkie spadki. Wydaje się, że to takie najgorsze momenty już za nami, tak? Czyli wzrost cen energii, to co miało wpływy realne na powrót do wysokiej inflacji. Wydaje się, że też Europa cała, no i też, wiesz, jakby sytuacja polityczna jest niestabilna, tak? Więc tutaj ciężko prognozować, ale gdyby nic się dużego nie wydarzyło, no to raczej kierunek jest odwrotny, nie? Czyli raczej kierunek jest taki, że te stopy są obniżane. No więc nie ma za bardzo takiej przestrzeni. Wydaje mi się, że po prostu RPP już nie mogła dłużej czekać, po prostu. Że oni i tak wyczekali dość długo. Wydaje mi się, że to można utożsamiać z jakimś politycznym działaniem, bądź nie, nie wiem, nie chcę już w to wnikać. Natomiast na pewno tam są bardzo mądre osoby, profesorowie i tak dalej, nie można ich posądzać o takie rzeczy.
Tak.
Natomiast raczej nie, myślę, że raczej nie, no bo mamy już ten okres za sobą, tak?
Wiesz, że cel inflacyjny to, jeśli dobrze pamiętam, to jest 2,5 plus minus 1,5%, nie? Jeśli chodzi o stopy procentowe, tak? O inflację, o stopy procentowe, więc no my mamy teraz sytuację nadzwyczajną. Mamy po prostu wysokie stopy procentowe, więc raczej tak nie wygląda normalny, stabilny rynek.
Czyli co, zakładamy, że stopy będą spadać, a co za tym idzie, popyt na mieszkania z rynku pierwotnego wzrośnie, czy nie? Bo wiąże się to dosyć ściśle z tym programem Pierwsze klucze, który...
No nie wiemy do końca, co z tym programem dalej.
Czy on będzie twoim zdaniem?
Powiedziałbym ci przed drugą turą, <laughs> jakie będą sondaże.
Aha.
<laughs> Nie, oczywiście żartuję. Ja myślę, że jakaś stymulacja gospodarki, tej polityki fiskalnej musi być. Tak? Wszyscy tutaj już poszli po rozum do głowy po ostatnich wydarzeniach. Wydaje się, że rozsądniej do tego podchodzą, żeby nie stymulować za bardzo tego ogromnego <clears throat> popytu, który powoduje wzrosty cen. Wydaje się, że biorąc pod uwagę też, że ogromna ilość obcokrajowców kupuje teraz przecież nieruchomości w Polsce, że ciągle w Polsce jest jeszcze relatywnie tanio, a Polska jest krajem coraz bogatszym, no to wydaje się, że jakoś nie ma tej przestrzeni raczej do tych spadków, ale mówię, ja jestem bardzo ostrożny. W odróżnieniu od wielu kolegów takich, co na YouTubie publikują filmy, staram się nie ani kontrowersyjnie, ani też z prądem nie płynąć. Nie? Staram się bardzo, bardzo mocno, może dlatego, że wiesz, ja gdzieś tam skończyłem ekonomię, makroekonomia zawsze była jednym z ulubionych przedmiotów, no i generalnie wiem, że to tak nie działa do końca, że my sobie tam pożyczymy coś i tak będzie, nie?
Ja muszę, Wojtek, o to zapytać, chociaż no, jakby nawet się na tym...
Dawaj.
Cały wywiad jest spontaniczny, ale skoro cię tutaj mam, to co w ogóle gość taki jak ty, który nie tylko był bankierem i tu miał duże osiągnięcia, ale też pracujesz wiele lat przecież w nieruchomościach i co ty w ogóle, nawet z pozycji negocjatora, myślisz o tym, że można rozdzielić rynek pierwotny od rynku wtórnego i zrobić taki, no, wzbudzić w sumie sztuczny popyt na mieszkania z rynku wtórnego, odpychając deweloperów, którzy jednak no przecież dają pracę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja tu, może nie tak, bez tego dawania pracy, bo nie chcę cię jakoś tam ukierunkować, no ale jest wyraźny podział.
Okej. Mhm.
Jest wyraźny podział. Jak myślisz też, może już nie twoja opinia na temat samego tego zachowania rynku, tylko jak ludzie będą się do tego odnosić, jak już jesteśmy przy tej psychologii?
Znaczy ja bym zaczął od tego, że negocjacje na rynku pierwotnym są trudniejsze. O wiele. Wiąże się to z wieloma aspektami. Pierwszy jest taki, że są tam osoby wyspecjalizowane, wyszkolone, sprzedające zawodowo, bez takiej ilości emocji, bez, wiesz, tych takich emocji, które są w takim Kowalskim, który sprzedaje mieszkanie raz, dwa, trzy razy w życiu może. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, widać to na liczbach. Jeżeli mamy sytuację, gdzie średnia przykładowo w Krakowie tam pod koniec 2023 to było tam te 15 tysięcy niecałe ofertowa, ceny ofertowej, no to na rynku pierwotnym to było 600-700 zł mniej, a na rynku wtórnym to było 1,5 tysiąca mniej.
Mhm.
Czyli można powiedzieć, że rynek wtórny ma większe możliwości negocjacji, no ale to jest raczej zrozumiałe.
I teraz ja za bardzo nie rozdzielałbym tych rynków, bo moim zdaniem to są naczynia połączone. I w pewien sposób, tak nawet jak rodzaj nieruchomości, tak? Wszystko, cały rynek jest połączony, więc jeżeli na przykład...
Wojtek, ale rząd rozdzielił.
Okej, ja to rozumiem, ale wydaje mi się, no Sławek, no prosty case. Jeżeli na przykład nagle rząd postanowiłby, dobra, od dzisiaj dotujemy zakup kawalerek. No, okej.
Rząd zapowiedział, Wojtek, rząd zapowiedział, że będzie dotował zakup rynku wtórnego.
Wtórnego, tak, ale poczekaj, ja to odwrócę, nie? Załóżmy, że rząd dzisiaj mówi, dotujemy zakup kawalerek. Nie? I teraz zobacz, wszyscy, co wynajmują kawalerki, łapią się za głowę i mówią, o kurczę, to my będziemy mieć teraz problem z wynajmem, no bo po co wynajmować, jak będę mógł mieć dużo taniej, na przykład w racie dofinansowanej zakup kawalerki. Okej, ale zauważ, że kawalerki wynajmują czy kupują też osoby, które na przykład wolały, które na przykład, nie wiem, mieszkają w pokoju, w mieszkaniu 3-4-pokojowym, wynajmują pokój i w pewnym momencie im się nagle ten zakup, wynajem kawalerki zaczyna bardziej opłacać, no bo ceny spadają, bo rząd dotuje i tak dalej.
Jasne.
I teraz wpływa to na cały rynek. Również jak ja mam duże mieszkanie do wynajmu, podzielone na pokoje, to na mnie też to wpłynie. Nie ma możliwości, żeby nie wpłynęło. Więc jeżeli znika jakaś podaż z jakiegoś segmentu rynku, no to ten popyt zaspokaja się podażą z innego segmentu. Więc jeżeli będziemy dotować rynek wtórny i te mieszkania z rynku wtórnego będą znikać, tak, czyli cena teoretycznie powinna rosnąć, to będzie to miało przełożenie na rynek pierwotny.
Czyli pomóż mi zrozumieć, sugerujesz, że w momencie, kiedy rząd wywołuje tego typu programem jakieś ssanie na ten rynek wtórny, to na jakiś segment rynku, ale tu chodzi mi o ten, konkretnie o ten program i o to, co dzisiaj, myślę, wielu naszych widzów zastanawia.
Na jakiś segment rynku, nie? Tak nazwijmy. Tak, tak.
Czy uważasz, że co w takim razie? Te ceny pójdą, rynku wtórnego pójdą w górę, ceny rynku wtórnego, na którym jednak łatwiej jest negocjować, jak sam przed chwilą powiedziałeś, czy co, może deweloperzy będą bardziej skłonni do negocjacji, bo będą mieli o wiele mniejszą podaż niż dzisiaj i to oni zechcą jednak opuścić, no bo być może mają jeszcze z czego opuszczać.
Znaczy, Sławek, generalnie wpływ na cenę nieruchomości nie tylko ma sama na przykład polityka kredytowa, czyli polityka monetarna, ale też na przykład polityka fiskalna, czyli programy rządowe i tak dalej, ale też wiele innych czynników.
Tak, no pytanie, kiedy oni budowali te bloki, w jakich cenach były materiały, jaki był koszt robocizny.
Dokładnie. Dostępność gruntów.
Oczywiście.
Kolejna rzecz, imigracja. No, my dalej nie wiemy, co się wydarzy za wschodnią granicą. To jeżeli, wyobraźmy sobie, że nagle, nie wiem, jest porozumienie między Ukrainą a Rosją, że Ukraińcy oddają tam x procent swojego terytorium. No i teraz sporo tych Ukraińców, którzy tam mieszkają, którzy jeszcze się łudzili na tych terytoriach gdzieś tam, że może jednak ta Ukraina tam będzie, no to stwierdzą, nie dobra, to my emigrujemy, nie? No i prawdopodobnie jak to nie wyemigrują do jakiejś innej części Ukrainy, znaczy pewnie część tak, ale też mogą też wymigrować na zachód, czyli na przykład do Polski.
Więc ja osobiście uważam, że jest zbyt dużo czynników, które mogą, wiesz, wpływać na ten rynek. Natomiast tak odpowiadając stricte na twoje pytanie, na pewno w pierwszej kolejności będzie rynek sprzedającego na tym rynku, który będzie dotowany. Czyli jeżeli na przykład by mieli dotowany rynek wtórny, to prawdopodobnie będzie to rynek wtórny. Więc deweloperzy będą mieli na początku troszkę trudniej, ale po jakimś czasie, kiedy rynek wtórny zostanie, ta podaż się wyczerpie, przejdzie to na inne segmenty rynku. Taka jest moja ocena. Zawsze tak było do tej pory.
Tak, ale to jest pod warunkiem, bo trzeba też wziąć pod uwagę, pod warunkiem, że ten program wejdzie, bo jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten program skończy tak samo, jak ten program pilnuje czasu.
Że nie wejdzie.
Widzę, że zerkasz. Wiem, że mamy jeszcze 9 minut, tylko jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten program nie wejdzie, co mocno znowu wywróci wszystko na rynku.
Tak, tak.
Ale słuchaj,
Nie sądzę, żeby wywróciło, Sławek. Nie sądzę, żeby wróciło, bo nawet jak są szacunki, o ile ten program może zwiększyć, wiesz, popyt i tak dalej, to nie będzie już takiej zmiany, jaka była w przypadku kredytu 2%. Dlaczego? Dlatego, że ci, co mieli kupić za gotówkę, już kupili, a oni stanowili ciągle 50% rynku.
czyli fliperzy?
Nie fliperzy, inwestorzy. Ludzie, którzy po prostu, wiesz, na przykład mieli nadmiar gotówki z różnych tarcz, które były w czasie pandemii, z różnych dodruków, zatrzymanych pieniędzy, niewydanych na wakacje za granicą i tak dalej, i tak dalej. Oni już kupili, więc szacuje się, nawet jak miał być program kredyt 0%, który miał być mniej restrykcyjny niż pierwsze klucze, to tam się szacowało maksymalny wpływ na rynek na poziomie 10%. Czyli, że ceny mogły wzrosnąć, ale maks o 10% nominalnie. Więc jeżeli mamy program, który jest o wiele bardziej reglamentowany, moja ocena jest taka, że nawet jeśli on wejdzie, to nie powinien wpłynąć na rynek bardziej niż na poziomie 5%.
Mhm. Przy moich obrotach 10% to byłoby nadal jednak bardzo dużo. Ale wiesz co, dotknąłeś jeszcze innej kwestii, a ja muszę się ciebie o to zapytać. Wspomniałeś już dwukrotnie dzisiaj w czasie naszej rozmowy o obcokrajowcach, którzy kupują mieszkania w Polsce. Ten wywiad jest naprawdę spontaniczny, więc Wojtek nie miał zielonego pojęcia, o co go będę tak naprawdę pytał.
Kurde.
Wojtek, muszę się ciebie zapytać, jako Wojtka Woźniczki, bankiera, negocjatora, ekonomisty, tak, ale jednak to gdzieś silnie jest zakorzenione, ty znasz się nad tym i jednak no, należy o tym pamiętać.
O kurde. No bankiera to już dawno nie, no tak, tak.
Jaka jest twoja, ale tylko twoja opinia na temat wykupu przez obcokrajowców
Okej.
nieruchomości w Polsce? No bo przecież była ustawa, która miała nas przed tym chronić. Jakoś widzę, że ona dzisiaj co najwyżej utrudnia, ale na pewno nie przeszkadza, nie blokuje. Jaka jest twoja opinia? Jak myślisz, jakie będą skutki też tego typu?
Nie chcę...
No, Silnie się to jednak wiąże gdzieś z tym antyimigracyjnym, coraz silniejszym głosem, prawda?
Tak. Wiesz, właśnie ja nie chciałbym tutaj zajmować głosu w dyskusji politycznej, wolałbym zajmować głos w dyskusji ekonomicznej. I moja ocena tej sytuacji jest jednoznaczna. Generalnie wolny rynek jest najwyższym dobrem każdego kapitalisty, wolnorynkowca i tak dalej. Więc można by powiedzieć, no nie powinniśmy w żaden sposób tutaj blokować zakupu. Dlaczego? Dlatego, że my jako Polacy jesteśmy coraz bardziej zamożni, kupujemy w Hiszpanii, kupujemy na Cyprze, kupujemy, no o Gruzji może nie będę mówił, ale kupujemy na przykład w Tajlandii, tak?
Mhm.
Oczywiście Tajowie też sprytnie do tego podeszli, bo tam, no tak, ja generalnie uważam, że to jest najlepszy kraj do życia, jeśli chodzi o emeryturę, tak, wolność finansową.
Byłeś w Tajlandii, prawda? Bardzo długo.
Ale generalnie wydaje mi się, że nie unikniemy tego, po prostu tego nie unikniemy, bo jeżeli mamy być otwartym krajem tak ekonomicznie, no to my musimy dawać coś w zamian też innym krajom, tak? Więc jakieś tutaj ustawy, które będą hamować, no pewnie mają sens, tak? Ja nie twierdzę, że nie mają. Natomiast wydaje mi się, że my tego nie unikniemy i wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy to jest realny czynnik, który może podnosić ceny.
No właśnie, bo ja muszę tutaj wbić kij w mrowisko, no przecież jeżeli, wiadomo, że ci obcokrajowcy, o których mówimy, jeżeli są to obcokrajowcy ze wschodu, to są ci bardziej majętni. No być może z zachodu też obcokrajowcy kupują w Polsce te nieruchomości, no przecież to siłą rzeczy przekłada się na wzrost cen tych nieruchomości, co w połączeniu z tym, że jeszcze dzisiaj tych programów rządowych nie mamy i te stopy są wysokie i tak ten rynek już wyhamował mocno, no dodatkowo utrudnia przeciętnemu Kowalskiemu zakup nieruchomości.
Tak. Tak.
No, czy uważasz, że to jest w porządku?
Tak. Sławek, no ale okej, to jest Polska. Popatrz na tą Tajlandię, o której powiedzieliśmy, nie? To, że my z Europy tam jeździmy...
Wojtek, koszula bliższa ciału. Myślę, że wszystkich, którzy nas obserwują, tak...
Tak, ale poczekaj, bo to jest przykład, że my jeździmy do Azji, no to nie tylko Tajlandia, Kambodża się coraz bardziej otwiera, inne rynki i kupujemy tam nieruchomości, no to też przeciętny Taj, który jest jeszcze biedniejszy od przeciętnego Polaka, no traci tą możliwość, tak? I teraz jest znowu pytanie, czy zakazać nam tego? No nie, to jest kwestia dyskusyjna i bardziej polityczna. Czy rzeczywiście jest tak, że Polakom utrudniamy zakup nieruchomości? Tak.
Tak.
Oczywiście, że tak. No to jest, słuchaj, to jest jeden z czynników, który powoduje wzrost cen nieruchomości.
Bez wątpienia.
No nie da się tego ukryć. Czy to jest dobre, czy złe? Z punktu widzenia gospodarki nie do końca to jest takie złe, bo jeżeli by faktycznie ten popyt się załamał, mówimy o załamaniu popytu, to z branżą budowlaną, z branżą nieruchomościową jest związana masa ludzi. To nie są tylko, wiesz, deweloperzy czy pośrednicy nieruchomości.
Obcokrajowcy kupują rynek wtórny czy pierwotny?
Bardzo różnie, bardzo różnie. Nawet nie mam takich danych, ale wiesz co, mam jednego takiego znajomego, no prawie nazwijmy to oligarchę, tak, ze wschodu, No i on generalnie mówi, że to dla nich nie ma znaczenia, tak? Że to bardziej znaczenie ma ROI, bardziej znaczenie ma to, co mogą inwestować.
Czyli, przepraszam, czyli oni nie kupują, bo nie wiem, bo chcą tu mieszkać, to jest wszystko inwestycyjnie.
Część, ci bogatsi inwestycyjnie na pewno, nie? Ci biedniejsi nie. Sławek, wiesz, to ja jestem taką osobą o bardzo takich zróżnicowanych poglądach, nie?
Czekaj, ja muszę.
Dawaj.
Biedniejsi, czyli co? Przyjeżdżają bogaci,
Ukraińcy na przykład.
na przykład, już nie chciałem właśnie, obcokrajowcy przyjeżdżają i oni kupują te nieruchomości w Polsce biznesowo na wynajem, tak, żeby czerpać z tego zyski i mają prawo kupić, tak, kilka nieruchomości, a przepraszam, i mieszkają gdzie wtedy?
Tak. No, ale wiadomo, tak. No tak, no Sławek, ale Sławek.
To jest jedna rzecz, a twierdzisz, że ci biedniejsi ze wschodu przyjeżdżają, żeby mieszkać i oni sobie ich stać, tych biedniejszych stać, żeby zakupić za gotówkę, a u nas w większości Polaków nie stać, żeby zakupić za gotówkę i to jest w porządku?
Sławek, no nie mnie ocenia, czy to jest w porządku.
Jakby,
Ja tylko obserwuję i stwierdzam, nie, co się dzieje.
no właśnie.
Ale znowu,
Mnie to bulwersuje.
no mnie też, ale nic na to nie poradzimy, bo takie jest prawo rynku. No jeżeli byśmy zabronili komuś teraz kupować tutaj nieruchomości, no to moglibyśmy mieć sytuację taką, że nam Polakom też by zaczęto zabraniać. No a tak cła teraz odwetowe.
Gdzieś tam.
Tak. Słuchaj, no teraz rozmawiałem ze Zbyszkiem, który sprzedaje Polakom nieruchomości w Hiszpanii, nie? Benidorm, Torrevieja i tak dalej.
Mhm.
No i Polacy kupują bardzo dużą ilość nieruchomości w Hiszpanii.
Wiemy, jako Biuro Dymowski sprzedajemy nieruchomości w Hiszpanii z dużym powodzeniem. Niemniej jednak na pewno więcej i więcej nieruchomości sprzedajemy w Polsce i więcej Polaków nas dzisiaj ogląda. Polaków, którzy jednak, których interesuje ten nasz rodzimy rynek.
Tak. Tak.
Ja uważam, że można byłoby zablokować sprzedaż dla imigrantów, a już na pewno sprzedaż taką pod kątem biznesowym, taką, z której mieliby Tak.
Czyli inwestycyjną. Tak. No Sławek, no być może tak. To jest kwestia pewnie w dużej mierze polityczna, więc ja w ogóle nie dotykam tego aspektu. Tak jak mówię, ja staram się patrzeć na ekonomię, makroekonomię i jak to działa.
Czas nam się kończy, Wojtek, sorry.
Poczekaj, jedno zdanie. Czy zakup przez osoby poza Polski w Polsce nieruchomości wpływa na wzrost cen? Tak. No bo wiadomo, że zmniejsza bazę podażową, tak?
Mhm.
I zwiększa popyt. Czy jest to dobre, czy nie? Nie mi to oceniać. Ja staram się obserwować, jak to wygląda. Ja jestem zwolennikiem wolnego rynku, natomiast rzeczywiście w niektórych sytuacjach, w których faktycznie te nieruchomości są drogie i Polacy mogą mieć problem z zakupem, no należałoby się zastanowić, jak ten problem rozwiązać. Czy najlepszym rozwiązaniem byłby zakaz? Tego nie wiem. Może jakieś reglamentowanie? Może dofinansowywanie Polakom do zakupu? Może w tym kierunku chodźmy, a niekoniecznie zakazujmy komuś innemu. To by należało już dyskutować politycznie.
No ja chyba jednak byłbym na stanowisku, że jednak warto byłoby to ukrócić, ten proceder, no bo tym trendem idąc, za chwilę może się okazać, że połowa naszego kraju została wyprzedana, może połowa przesadziłem, ale 40%, czy znacząca część została wyprzedana obcokrajowcom i wtedy tak naprawdę no, nie będziemy mieli wpływu na to, Na wiele sfer naszego życia, o tak powiem, żebyśmy...
Zgadza się, zgadza się. Sławek, no to jest, mówię, to jest dyskusja polityczna, ja patrzę bardziej makroekonomicznie, nie chcę zajmować głosu w dyskusji politycznej, obserwuję popyt, podaż, wiem, jaki to ma wpływ i tylko nad tym się zastanawiam, a niech już osoby zajmujące się polityką podejmują takie decyzje.
Wojtek, jest to silnie związane z polityką na pewno, niemniej jednak no, ma to bardzo duży wpływ też na branżę nieruchomości, na to, czym my się na co dzień zajmujemy, na to, jak ty negocjujesz, a przecież negocjujesz zakupy bardzo dużych gruntów, współpracujesz z deweloperami, więc no
Raczej sprzedaż, raczej sprzedajemy, no.
no ale będzie miało to silny wpływ na twoją czy na moją pracę i na to, co nasi widzowie.
Sławek, sprzedajemy działki pod deweloperkę, nie? I jeżeli mamy dużą działkę na, nie wiem, 10-15 tysięcy PUM-u, a bardzo często jest tak, że przyjeżdża 10 oferentów, 7 to są spółki zagraniczne, tak? To nie są polscy deweloperzy, nie?
No tak, ale oni kupują to po to, żeby znowu sprzedać to, no miejmy nadzieję, chyba w większości Polakom, nie?
I zarobić na nas. No nieładnie, no nieładnie.
Zarobić.
Nie powinni.
W zarabianiu nie widzę nic złego. W zarabianiu nie widzę nic złego, bo obaj zarabiamy, ale mam duży problem z tym. Osobiście ci powiem, że jakby zabiera nam się to prawo własności do naszego kraju.
Sławek, ja też mam z tym problem, ale jeżeli jesteśmy zwolennikami wolnego rynku, no to musimy na to patrzeć.
To ja chyba nie jestem, Wojtek.
No może nie jesteś, nie wiem.
Nigdy nie sądziłem, że powiem to Wojtkowi, a już na pewno nie, że na wizji, ale chyba nie do końca się tu zgadzamy, co będziemy kończyć, Wojtek, tak? Ale tylko dlatego, że masz szkolenie za chwilę.
Tak, bo właśnie mi dzwonią, widzę tutaj, tak, tak.
No. Dziękuję wam serdecznie i obiecuję, że na pewno jeszcze nie raz z Wojtkiem się spotkamy.
Dzięki.